Where we come from, keep to ourselves. Always dot our i's and then bat it around, because it always was and it always is. The shadowy cold ground.
Witam serdecznie, jesteśmy w biurze zawodów e, na Koronie Wielkopolski. E, impreza jest bardzo fajna, ludzie są poprzebierani, jest dużo zabawy i śmiechu i będzie strasznie na trasie. A co najlepsze, możemy sobie osłodzić miod- miodzikiem.
Przyszliśmy się bawić tutaj, sportowo i na wesoło. Jak widać po moim stroju.
Jesteśmy z Poznania, z grupy Marsz po Zdrowie. No, chodzimy tak, ja wiem, już parę tygodni, ćwiczymy ostro, trenujemy. Dowiedzieliśmy się, że tutaj jest taka fajna impreza, no i przyjechałyśmy. Przebrałyśmy się.
Pierwsze miejsce?
Zdobyć pierwsze miejsce, może niekoniecznie, ale liczymy na wspaniałą zabawę przede wszystkim i cudowną atmosferę.
Ja jestem z Wolsztyna, kolega.
Z Sadów, koło Tarnowa Podgórnego.
Sadów. Pomysły na stroje wynikły z, poniekąd z mojej profesji, ponieważ jestem pielęgniarką, więc nie musiałam długo szukać inspiracji.
Ja przyjechałam z Wrocławia, startuję na dystansie pięciu kilometrów, a to chyba moje alter ego ten strój.
Przybyłam tutaj aż ze Szczecina. Jestem miłośniczką tej imprezy, choć w niej nie, nie startuję. Postanowiłam dzisiaj być w roli straszącego i e, umilającego zabawę tej imprezy.
All the things you done in college, you cannot acknowledge. All the things you done in college, you know we've already charged with it. All we've already charged with it, with it, with it, with it. You know you can't go on kicking yourself. They tell you you're not song, and you can never be one. And through the darkest turns of the M R Is that eats away as if the sun burst from the sky. You cannot acknowledge all the things you done in college.